Wysoko bronią polonistki. No i opłaciło się, jest strata dwadzieścia do trzynastu. Najwyższe prowadzenie w tym spotkaniu Polonii. No i teraz okazja do kontry. Anna Pawłowska trafia! Jest szansa na akcję dwa plus jeden.
E, tutaj jakby obie, obie teraz dobra obrona bardzo, tak?
To dobra obrona teraz, tak. Spowolnić akcję, tak.
Uznała, że nie ma się gdzie śpieszyć.
Brawo, tak, to jest ta, to jest piękna akcja na strefę, tak, proszę Państwa, kliniczna można powiedzieć.
No i
Clinic.
świetnie, świetnie to rozegrane.
Zaleceniami trenera Rozwadowskiego na spokojnie. Martyna Leszczyńska pod koszem, faulowana i trafia.
Klaudia Sosnowska podaje na obwód. Teraz dużo tych podań. Bardzo, bardzo ładnie dzisiaj dzielą się piłką polonistki i Justyna Kowalska. Już cztery punkty dzisiaj.
Dwie, trzy zawodniczki, które dominują, po prostu się wyróżniają, <laughs> na nich jest gra, a pozostała dziesiątka po prostu jest e, trochę statystkami. Piękne podanie Justyny.
Fantastyczna akcja teraz.
I hear 'em chat the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but man's keep Walking, act like fire on the pan. If you wanna touch man, please you stop that.